Cześć, ja jestem Ania, jestem certyfikowaną księgową w biurze rachunkowym Infinitum, jak również jestem współwłaścicielką tego biura. Na co dzień zajmujemy się średnim i większym biznesem, średnimi dużymi podmiotami, które osiągają ponad 100 milionów przychodów, które generują ponad 200 tysięcy transakcji sprzedaży miesięcznie. Sprzedają swoje produkty na w zasadzie wszystkich rynkach świata. Jest to sprzedaż międzynarodowa, wobec tego borykają się te podmioty z wielowalutowością, z odprowadzaniem podatków poza granicami naszego kraju, jak również bardzo często to są podmioty badane przez biegłych rewidentów. W dzisiejszym odcinku chciałabym się po prostu z Wami przywitać, pokrótce powiedzieć, jaką tematykę będziemy poruszać w kolejnych nagraniach i zaprosić serdecznie do obserwowania i polubienia naszego kanału. Chciałabym się na tym kanale dzielić moją praktyką, doświadczeniem oraz wiedzą z tego większego e-commerce'u, prowadzenia księgowości większego e-commerce'u. Z doświadczenia wiem, że 7 na 10 niestety firm, które podpisują umowę z naszym biurem i działających w branży e-commerce, mają problemy księgowe. Mają na tyle duże te problemy, że niejednokrotnie stajemy przed dylematem księgowań wstecz, są to miesiące, lata, naprawianie ksiąg i wyprowadzanie takiego klienta, naliczanie podatków na nowo i tak dalej. Ale o tym też będziemy, te tematy też będziemy poruszać w kolejnych odcinkach. Serdecznie zapraszam do obserwowania mojego kanału poprzez osoby, które skalują swoje biznesy, gdzie wolumen sprzedaży jest już troszkę większy niż te mikro, też do osób, które zarządzają takimi przedsiębiorstwami, które potrzebują pełnego wsparcia i poruszenia tematów księgowych, które pomogą im podejmować odpowiednie decyzje biznesowe. Chciałabym też pokrótce powiedzieć, że jesteśmy biurem rachunkowym od 15 lat działającym na rynku tutaj polskim, niemniej jednak obsługujemy podmioty z całego świata. Serdecznie zapraszam, polubcie, subskrybujcie nasz kanał i oglądajcie kolejne odcinki.